Do przygotowania ciasta makowego będzie potrzebna mąka pszenna, mak mielony, masło, jajka, cukier, mleko, proszek do pieczenia, olejek zapachowy, jabłka i bakalie. Do garnka przełóż mak, masło, mleko, olejek zapachowy i cukier. Składniki gotuj przez około trzy minuty i odstaw do wystudzenia. Białka jajek ubij na sztywno na najwyższych obrotach miksera. Śliwki czy inne duże bakalie pokrój na mniejsze kawałki. Jabłka obierz i zetrzyj na tarce. Do wystudzonej masy makowej dodaj żółtka i wymieszaj. Do dużej miski wsyp mąkę i proszek do pieczenia. Dodaj również bakalie, jabłka i masę makową. Całość wymieszaj lub zmiksuj robotem kuchennym. Na koniec dodaj białka jajek i ostrożnie wymieszaj łyżką. Ciasto przełóż na blaszkę wyłożoną papierem do pieczenia.
Wstaw do piekarnika nagrzanego do stu osiemdziesięciu stopni i piecz przez około czterdzieści pięć minut w trybie góra-dół. Ciasto wyjmij z piekarnika i odstaw do wystudzenia. Przygotuj polewę. Czekoladę, masło i mleko przełóż do rondelka i podgrzewaj cały czas mieszając, aż składniki się rozpuszczą. Gorącą polewę wylej na wystudzone ciasto i rozsmaruj po całej powierzchni.